Cześć, tu Damian o sztuce. Dziś o szmaragdowej egrecie Katarzyny drugiej, która uważała liście laurowe za cenniejsze ozdoby niż perły czy diamenty. Ten wiecznie zielony symbol, zakorzeniony w kulturze antycznej, stał się w jej rękach nie tylko modnym detalem, ale także narzędziem politycznej propagandy. W świecie starożytnej Grecji wieńcem z liści wawrzynu honorowano artystów i myślicieli, podczas gdy Rzymianie widzieli w nim atrybut zwycięskich wodzów. Rosyjska cesarzowa, zafascynowana klasyczną spuścizną, przekształciła tę tradycję w element dworskiego stroju, który podkreślał zarówno jej władzę, jak i estetycznie wyrafinowany gust. Po zwycięstwie w wojnie z Turcją, trwającą w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery, zleciła nadwornemu jubilerowi Louisowi Duvalowi wykonanie diamentowej gałązki laurowej. Ten misterny klejnot, ofiarowany generałowi Piotrowi Rumiancewowi, miał upamiętniać jego militarne sukcesy. Dla siebie zaś zamówiła równie finezyjną egretę, ozdobę do włosów z czterema szmaragdowymi liśćmi osadzonymi na złotej szpilce i zdobionymi osiemnastoma diamentami. Delikatne sprężyny pozwalały, by elementy poruszały się z każdym krokiem, tworząc hipnotyzujący efekt migotania. Współczesne Katarzynie poradniki podkreślały, że włosy niewyraźnego koloru i pozbawione blasku należy ozdabiać wyłącznie kosztownościami. Diamenty ze względu na swój blask uważano za uniwersalne i pasujące do każdej fryzury. Losy cesarskiej egrety po jej śmierci były dość burzliwe. Początkowo zostały włączone w poczet niezbywalnych klejnotów korony. Choć uznano ją za godną miejsca w Ermitażu, to po rewolucji październikowej bolszewicy sprzedali klejnot na aukcji w Londynie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku anonimowy nabywca zapłacił za niego zaledwie dwieście czterdzieści funtów, kwotę absurdalnie niską jak na dzieło o takiej wartości historycznej. Dziś ten zapomniany przedmiot mógłby być symbolem paradoksów historii. Darowany, by uczcić podboje, stał się ofiarą politycznego przewrotu. Czy wciąż istnieje, tego niestety nie wiemy, jego obecne miejsce przechowywania pozostaje tajemnicą. Zachęcam do obserwowania kanału.